Siemano, siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy nasze przygody w Vessel of Hatred, czyli najnowszym DLC do gry Diablo 4 i zaczynamy dość grubo, ponieważ jak zapewne widzieliście ostatni odcinek, dziś rozpoczniemy naszą przygodę od wizyty u Mephista. Tak. I musimy chyba przejść przez ten portal, myślę, że nie mamy na co czekać i jedziemy po prostu z tym tematem. Staw czoła Mephistowi, no dobra. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jesteśmy.
Dlaczego to ja musiałam wybrać? Czy w ogóle dokonałam dobrego wyboru?
<gasps> Neyrella. Nie mogę nacelować na interakcję, o.
Nie słyszy cię, podróżniczko. Wydaje ci się, że ją znasz. Jednak to ja stałem się częścią jej umysłu.
Obarczają mnie całym światem. Problemy wszystkich zawsze spoczywają na moich barkach. Choroba matki, żałoba Donana, klęska Lorata. I wreszcie wybór, którego powinni byli.
Ue? Nie, tutaj Mephisto na pewno nam robi siekę z głowy. Neyrella sama chciała podjąć się tego zadania. Może teraz i żałuje. Chociaż nie wiadomo. Ja myślę, że tutaj Mephisto nam miesza w głowie.
Wynoś się z jej głowy, demonie!
Tak jak moja córka nie mogła oddzielić się od twojej krwi, tak ja nie opuszczę Neyrelli. Jesteśmy jednością.
Gdzie kończę się ja, a zaczynasz ty? Nie, nie, tylko nie to!
Ue. Po raz drugi. <laughs>
To moja najbliższa przyjaciółka. Zabiła moją matkę. Nie, to Lilith zabiła moją matkę. To moja wina. Nie byłam wystarczająco mądra, ani szybka. Jestem winna jej śmierci.
Mephisto robi jej dobre sito z bani.
Potrzebuję więcej czasu.
W ogóle temu Mephisto takie skrzydełka wyrosły na plecach. On wcześniej ich chyba nie miał, to znaczy, że pewnie się regeneruje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale mogę być w błędzie.
Nie rozumiesz. Przybywam, aby pokazać ci, w jaki sposób jej pomóc. Ona umiera, ale to nie musi oznaczać jej kresu. Przeżyje, jeśli uwolni mnie z kamienia. Przepowiednia jest prawdziwa. Moi bracia nadchodzą, a kiedy już tu będą, nie zechcą z tobą negocjować. Nie pokonasz ich, nie sama. W piekle byliśmy potężnymi sojusznikami. Nasze przymierze może jeszcze przynieść owoce. Kiedy znajdziesz Neyrelle, porozmawiaj z nią. Zaproponuj ulgę w cierpieniu. Już raz pozwoliłaś jej mnie wybrać, może zrobi to ponownie.
No ciężki kawałek chleba, drodzy widzowie. Ajajaj, opuść fortecę nienawiści. Czyli co, mamy tak naprawdę zapowiedź pewnie kolejnych DLC, bo skoro Mephisto mówi, że jego bracia przybywają, to doskonale wiemy, że raczej nie nastąpi to w tym DLC. No ale cóż, zobaczmy, gdzie nas to poprowadzi.
Wróciłaś. Ile razy chciał z tobą porozmawiać? Ile razy się zgodziłaś?
Za dużo. Sądzi, że jeśli osaczy mnie w samotności, będzie mógł mną manipulować. Wiem jednak, że nie warto słuchać tego wilka.
A więc to naprawdę Mephisto?
Z tego co wiem, to jedynie jego aspekt. Jego całość jest zaklęta w kamieniu. Staje się jednak coraz silniejszy. Wilk urósł od naszego ostatniego spotkania.
I co dokładnie powiedział tym razem? Właściwie to jeszcze mi nie mów. Wolę usiąść, zanim usłyszę odpowiedź. Obiecaj, że później o tym porozmawiamy, dobrze? Chodź. Maka na nas czeka.
No właśnie, bo oni zrobili przecież w ostatnim odcinku najazd na tego Ach, jak on się nazywa? Ach Bulana? Czy jakoś tak to się nazywa? I my teraz pewnie będziemy musieli go uratować. A tak w ogóle dowiedziałem się, że ta misja, którą odpaliliśmy, te święte łowy, to jest dla spirytystów, ten quest specjalny, żeby odblokować ich umiejętności.
Czy Akarat na pewno wezwał właśnie tę kobietę?
Co ci u mnie nie pasuje? Tak, wezwał mnie. A ja nie chcę, żeby moby biły mnie podczas trwania konwersacji, więc wyczyszczę to tutaj wszystko. No. Umierać. Matko, jeszcze więcej tego dziadostwa. Już?
Innych kapliczek, miejsc rytuałów, czegokolwiek związanego z Abulanem. Zachowaj czujność. Lakuni mają tu swoją kryjówkę.
Dobra, poszukujemy znaków Abulana.
Potrzebuję więcej czasu.
Pytanie, czy to wypada z mobów, czy ja muszę coś na ziemi znaleźć? Ale wydaje mi się, że raczej na ziemi.
Jeszcze chwilę.
Tam, na górze, na klifie.
O! Dobra, wyczyścimy to.
Jeszcze chwilę.
No moment. No i co, tak będziemy teraz się przesuwać? Dobra, chodźcie tam po prostu. Drodzy widzowie.
Yiwu Kise, odnowiciel osłony. Wygląda tu jak strażnik. Być może chronił ludzi przed zagubionymi duchami.
To mi przypomina mozaikę Last.
A, to jest jedna z wielu rzeczy, którą musimy tu znaleźć. Dobra, okej, to jedziemy dalej.
Jeszcze chwilę. Potrzebuję więcej czasu.
Tu mamy chyba coś kolejnego. Tu nie mamy. Ja już nie wiem, gdzie tutaj co jest. To też mi wygląda na coś takiego, co można by wejść w interakcję, ale chyba nie jest. Chyba nie.
Tam jest kolejne.
O! Mamy.
Potrzebuję więcej czasu.
On daje ludziom moc. Może w ten sposób jest w stanie pomóc Neyrelli.
Łe. Łe.
Spójrzcie na tło. Może to brama.
Znam te kolumny. To niedaleko stąd.
No dobra, to lecimy dalej.
Potrzebuję więcej czasu.
O, runy lecą. Runy, runy, runy. Dobrze, dobrze. Czyli runy lecą ze zwykłych mobów, spoko. Kwiatuszek. <laughs> Biorę.
Jeszcze chwilę.
Dobra, zdetonowani. Dobra, idziemy tam na górę.
Potrzebuję więcej czasu.
Łe. Dobra, musimy to wyczyścić pewnie. Łe, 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 zamrozili mnie. Dobra, chyba się udało. To jest ten magiczny ząb.
Nie. W twoich kręgach o nim nie uczą. Trzeba wykazać się opanowaniem Nestora, aby znieść taki ból. Gotowa, Mako?
Tak.
Okej, co teraz? Zapomniani bogowie.
Roise, Wukese, Roise, Wu, Uca, Wokbiwese, Wokbanji, Wu, Choum. Roise, Wukese, Roise, Wuca, Wobilese, Wokbanji, Tu, Choum.
Se łuki se, rohi se wuwuca, wo biłe se, wo bandziwu, czoło, pewusocha, weki pipa, Chimahe, chopenenchiowu.
Peusa, Cha, Peke Pika, Simahecho, Pekenete, Eba. Nie walcz z bólem. Nie wygrasz. Pozwól, by tobą poruszył. Pozwól mu się przenieść.
Uff, za wejście trzeba słono zapłacić duchom.
I no to było ciekawe doświadczenie, ciekawe, ciekawe. <laughs>
To rytuał. Dzięki niemu nie rozpadniesz się na kawałki. Królestwo duchów nieustannie się zmienia. Bez pomocy również spotkałby cię taki los. To właśnie piękno tego miejsca. Czysta, żywa energia. Każdy kamień, każda kropla wody są nie mniej żywe od ciebie. Zmiana, rozwój to jedyne obowiązujące tu prawo. To odrzucające, duszące, obce, pierwotne. A dla duchów takich jak ten olśniewający jegomość, to najbardziej naturalna rzecz, jaka istnieje. Też czuję ten ból. Zaakceptuj go. Uczyni cię lepszą spirytystką. Pozwól, aby pomógł ci skupić się na własnym ciele. Teraz ruszajmy. Cokolwiek zagraża Abulanowi, jest też niebezpieczne dla całej tej krainy.
No dobra, moi drodzy. Jest dość solidnie, trochę jakbyśmy byli w świecie jakiegoś awatara.
A! Czujesz to?
Zgnilizna w powietrzu.
O. Dobra, są tutaj moby.
Pozdrawiam.
Nie, nie to. Jaka muza w ogóle czaderska tutaj jest.
Nie krzywdźcie duchu! Spaczenie już je pochłonęło, Eru.
Lewo czy prawo? Idziemy na prawo. Nie wiem, czy my mamy zabijać je wszystkie?
O, ślepy zaułek. O, chyba kółko robimy. Tak coś czuję. Ta. Kółeczko.
Potrzebuję więcej czasu.
To co, na dół teraz? Pewnie też kółeczko zrobimy. Dobra, to zaraz zobaczymy, gdzie nas jeszcze nie było. Taki trochę labirynt nam się trafił. Mapa. Dobra, czyli musimy iść do góry i w lewo na końcu. Na szczęście lokacja powinna być już wyczyszczona.
Jeszcze chwilę.
Dobra, to teraz co, do góry?
Potrzebuję więcej czasu. Jeszcze chwilę.
Oj, powiem wam, że przyjemnie gra się tą klasą. Teraz na dół. O, mamy chyba już znacznik nawet na mapie. Czyli powoli zbliżamy się do celu.
Jeszcze chwilę.
Giń. A, i tutaj znowu walimy kółko. Dobra, jak już wyczyścimy to wszystko. <laughs> A, bo to... Nie, moment. A, to nie jest znacznik, bo to jest... Ja myślałem, że ten punkcik to jest oznaczona misja. Dobra. Czyli my lecimy teraz tu i w lewo. Podróżuj przez Królestwo Duchów. Chyba poszliśmy każdą możliwą złą drogą, jaką się tylko tutaj dało. <laughs> I teraz jakbyśmy poszli, dobra. Czy ja chcę iść tam na dół? Pójdziemy.
Jeszcze chwilę.
Dobra. Nie, znowu źle poszedłem. Jest niemożliwe. To na górę teraz. Dobra, mamy to chyba.
Tędy. Otworzę przejście. Behaschin biwaka.
Łaka, łaka,
Chyba nic mu nie jest.
Idź ostrożnie.
Stąpaj ostrożnie, wędrowcze. Tej, fajnie to wygląda. Patrzcie. Taki trochę jak gdyby egipski bóg. Chociaż nie, patrzcie, to jest centaur? Ale jaja. O, co ci doskwiera, wielki duchu, a bulanie. O! <gasps> Demony go ogarnęły?
Abulanie! Nie pamiętasz mnie?
Spóźniliśmy się.
Potrzebuję więcej czasu.
Podzielił się na dwóch. To nigdy nie jest nic dobrego. Ue, odepchnął mnie. Łe, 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 łe. Nie wiem, czy w tym polu chcemy stać. A dobra, ten zginął. Wessało go? Dobra, jest.
Jeszcze chwilę.
Co, znowu się podzieli? Nie, teraz skacze jak wariat. Więc co, naskakałeś się już?
Jeszcze chwilę.
Łe, ale się zamachnął. Dobra, uleczymy się na wszelki wypadek.
Jeszcze chwilę.
O Jezu, teraz na trzech, naprawdę. Łe.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, tak żeby najlepiej trzech trzaskać.
Łe, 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 to było nieprzyjemne.
Jeszcze chwilę.
Dobra, jeden zniknął. Jeszcze dwóch. No giń. Giń, hopie. Mamy to. Wielki orzeł.
Potrzebuję więcej czasu.
Nie skacz. Jeszcze jakieś tu te duszki latają.
Nie! Nie! Stary przyjacielu.
Eru.
Nie możemy pozwolić, aby jego śmierć poszła na marne. Siła zbiera się tutaj, w jego sercu. Nadal może pomóc Neyrelli.
Więc żwawo, spaczenie się rozprzestrzenia.
Nie. To ja zawiodłem Abulana. A U Ana Aksepi. Ja. Na Hanan. I Namnan. Pa na o nukłe. Ne Selik Belu Sabin.
A, Bula, lek i lo, i, e. Dziękuję, Abulanie. Na chuchę, ałaku.
Och, Eru. Chodź. Dajmy mu chwilę.
No cóż, moi drodzy, mogę wam powiedzieć. Smutne zakończenie Abulana i dla Eru, i dla nas. Przejęty przez demony, cóż, bywa i tak. A co będzie się działo z sercem Abulana, dowiecie się już w następnym odcinku, bo to by było tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, że byliście i cóż, życzę wam miłego dnia bądź wieczoru. Tam macie listę moich wspaniałych wspierających. Jeśli coś, to wszystkie linki na Discordy i tak dalej macie na dole, do buildu również, w którym gram. I cóż, do zobaczenia w nadchodzących materiałach. Trzymajcie się ciepło, yo!